Zaprawdę powiadam wam, kto raz skorzysta, nigdy więcej nie wróci do zwykłej deski. Dziś pokażę wam jej funkcję, montaż i opowiem co nieco o tym sprzęcie. Ale uwierzcie mi, naprawdę warto. Kosztuje około 400 zł, czyli praktycznie tyle co nic. A jeszcze parę lat temu za taką deskę trzeba było wyłożyć kilka tysięcy złotych. Teraz każdy może mieć w domu komfort na poziomie japońskiego hotelu. Ale pierw sprawdźmy, co mamy w pudełku i zamontujmy to sobie. W środku znajdziemy filtr, wężyk i szybkozłączki. Do tego instrukcje oraz elementy montażowe. Jest oczywiście pilot do sterowania i najważniejsze, sama deska. Wszystko spakowane porządnie, więc od razu można brać się za montaż, który jest banalnie prosty. Najpierw montujemy trójnik do wężyka do wody. Jeden wężyk idzie do spłuczki, a drugi przez filtr do deski. U mnie było trochę ciasno między spłuczką a wyjściem na kabel, więc musiałem zamontować to tutaj, gdzie teraz widzicie. Na końcu podłączamy dwa wężyki. Jeden od trójnika do filtra, a drugi od filtra do deski. Wystarczy je wpiąć i gotowe. Sam montaż deski też dziecinny i prosty. W zestawie mamy specjalną nasadkę z metalowymi wkładkami i śrubkami. Przykładamy je do toalety, przykręcamy, a potem możemy jeszcze regulować góra-dół, żeby dopasować deskę idealnie. Na końcu wsuwamy samą deskę i gotowe. Całość zajęła mi jakieś 15 minut. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Mamy tu opadającą klapę, więc żadnego trzaskania w nocy. Wszystko chodzi płynnie i cicho. Na górze znajdziemy ekran, a na nim dwa mierniki temperatury. Jeden pokazuje temperaturę wody, która za chwilę poleci z dyszy w nasze oko Saurona, a drugi odpowiada za temperaturę samej deski. Dzięki temu zawsze widzimy, czy wszystko jest ustawione tak, żeby było komfortowo i bez niespodzianek. Na samej desce mamy 4 przyciski do suszenia czy bidetu, gdybyśmy pod ręką nie mieli pilota. A teraz pomówmy o funkcjach, bo naprawdę jest ich sporo, więc może wymienię Wam wszystkie funkcje. Natychmiastowe podgrzewanie wody, regulacja temperatury wody, podgrzewane siedzisko, różne tryby mycia, regulacja ciśnienia i temperatury wody, suszenie ciepłym powietrzem, tak, tutaj jest suszarka, antybakteryjne siedzisko, samooczyszczająca się dysza, światło nocne, pilot zdalnego sterowania bez schylania, bez kombinowania, wszystko pod ręką, zabezpieczenia przed wyciekiem czy przed przegrzaniem i automatyczne wyłączenie. Zacznijmy od podgrzewanego siedziska. I tutaj pierwsze zaskoczenie. Ono nagrzewa się praktycznie natychmiast. Siadasz i od razu czujesz przyjemne ciepło. Żadnego czekania. Temperaturą sterujemy z pilota, więc można ją ustawić idealnie pod siebie. Od lekkiego podgrzania, które wystarczy latem, po pełny tryb zima nie straszna. Kiedy w łazience jest chłodno i normalna deska byłaby jak krzesło z lodówki. Komfort jest nie do porównania. Potem przechodzimy do głównego bohatera, czyli dyszy, znanej tutaj jako myjka oka Saurona. To właśnie ona odpowiada za mycie i robi to naprawdę dobrze. Mamy pełną regulację, możemy ustawić ciśnienie wody tak, jak lubimy. Od delikatnego płukania po mocniejszy strumień, a dodatkowo dysza porusza się góra-dół. Dzięki temu nie ma mowy o tym, że coś zostanie pominięte. Wszystko jest dokładnie wymyte, niezależnie od pozycji. Do tego dochodzi tryb prysznicu, często w opisach nazywany Feminine Wash. On jest głównie skierowany do kobiet, bo generuje delikatniejszy, szerszy strumień wody.
który lepiej sprawdza się w higienie intymnej. Ale to nie jest tak, że facet nie może go włączyć. Wręcz przeciwnie, każdy może z tego korzystać. To po prostu inny rodzaj mycia, mniej punktowy, bardziej łagodny. Trochę jak różnica między ostrym strumieniem z węża ogrodowego, a delikatnym zraszaczem. No i jeszcze higiena samej dyszy. Tutaj też pomyślano o wszystkim. Jest tryb samooczyszczania, klikamy przycisk na pilocie i cała dysza sama się obmywa. Proces trwa jakieś 30-60 sekund i mamy pewność, że sprzęt zawsze jest czysty i gotowy do kolejnego użycia. I teraz największy bajer, suszarka. Tak, dobrze słyszycie. W tej desce jest wbudowana suszarka. Powietrze leci w temperaturze około 70 stopni i to jest idealnie dobrane. Ani za zimne, ani za gorące. W praktyce wygląda to tak. Najpierw oko Saurona jest dokładnie umyte, a potem włączamy suszenie i po chwili jesteśmy czyściutcy i suchutcy. Bez użycia papieru toaletowego. Komfort jest kosmiczny, bo człowiek nie tylko czuje się świeżo, ale też nie musi sięgać po żadne dodatkowe środki. I serio, jak raz tego spróbujecie, to wracać do zwykłej rolki papieru to będzie jak cofnięcie się do epoki kamienia łupanego. A teraz dajcie mi chwilę, przetestuję ją i wracam do Was z opinią końcową.
O. U, U, O, O, A, O, O, A, O.
No i powiem Wam szczerze, 400 zł za taki luksus to naprawdę żadne pieniądze. Za tę kasę dostajecie coś, co jeszcze parę lat temu było dostępne tylko w japońskich hotelach i kosztowało kilka tysięcy. A tutaj montaż w 15 minut i macie w domu sprzęt, który zmienia codzienność. Jak się czuję po skorzystaniu z tej deski? Powiem tak. To jest taki poziom czystości i świeżości, że wychodząc z łazienki mam ochotę podać sobie samemu rękę i pogratulować dobrego wyboru. To uczucie, jakby ktoś wziął twoje oko Saurona na spa, najpierw masaż wodny, a na koniec delikatne suszenie ciepłym powietrzem. Papier toaletowy przy tym to jak mycie Ferrari gąbką po myciu ziemniaków. Link macie oczywiście w opisie pod filmem i na LowcyChin.pl. Znajdziecie też inne modele. Dajcie znać w komentarzu, czy mam pójść o krok dalej i przetestować cały inteligentny kibel, który ma jeszcze więcej funkcji, a kosztuje około $600. To już byłby absolutny kosmos.